Dla jednych taniec to tylko zajęcia dodatkowe, dla innych styl życia, a dla niektórych to zawód. Dziś porozmawiamy z Rafałem Jasionkowskim, zawodowym tancerzem, który na co dzień pokazuje, że z pasji można stworzyć coś trwałego. Zobaczmy, jak wygląda prawdziwe życie zawodowego tancerza. Rafał, co sprawiło, że taniec przestał być tylko hobby, a stał się twoją codziennością?
Dobre pytanie. Chyba marzenia. Marzenia i fajny człowiek na mojej drodze na początku kariery tanecznej. Poznałem osobę, która była bardzo ciepła, ale jednocześnie zaangażowana w tę pracę i widziałem, że to nie jest tylko praca, tylko to jest dla niego pasja i to chyba był taki zapalnik dla mnie, że stwierdziłem, że to jest coś, co chcę robić.
Mhm. Czyli pojawił się jakiś mentor.
Pojawiło się wielu mentorów, ale ten bardzo zapadł mi w pamięci i to była taka pierwsza iskra. <laughs>
Iskra. <laughs> Świetnie powiedziane. A jakie style tańczysz i jaki najbardziej cię ukształtował?
To w sumie dwa różne tematy. Ukształtował mnie towarzyski zdecydowanie. Taniec towarzyski towarzyszył mi od 7 roku życia i przez całe dzieciństwo i to takie początkowe dorosłe życie to był taniec towarzyski. Obecnie w studio tańczymy dużo tańców weselnych. To jest takie studio, gdzie tańczymy z ludźmi, którzy mają ochotę po prostu zacząć swoją przygodę z tańcem i są to takie disco fox, disco samby, rzeczy na dwa, na trzy, czyli standardowo weselnie, żeby było przyjemnie.
Mhm. Mhm.
Natomiast był taki moment, w którym ja poczułem, że jest to trochę za mało. Po takim tańcu sportowym nagle przejście na zupełnie wyluzowany styl tańca był dla mnie fajny, ale jako codzienność brakowało mi tego czegoś, tej nutki rywalizacji, która wcześniej była i zacząłem tańczyć West Coast Swinga.
Mhm.
Od półtora roku tańczę właśnie to i wkręciłem się na maksa. Wróciła ogromna pasja, ponownie jestem na co dzień na parkiecie z chęcią do tego, żeby być i tańczyć całe dnie, a nie jest to tylko praca, bo praca.
Mhm. Często mówi się, że taniec to tylko pasja i ciężko, żeby było to zawodem. Jak się do tego ustosunkujesz?
Bardzo dużo osób, które tu przychodzi, pyta mnie, czy to jest mój jedyny zawód, w sensie, czy mam jeszcze jakąś inną pracę.
Mhm. Okej.
Ktoś widział mnie w galerii i pyta mnie, czy pracuję tam, bo zapytał mnie tutaj, będąc w studio. Wiesz co, no dla wielu osób może jest to coś, co jest takim zbędnym elementem życia. Dla mnie od najmłodszych lat było to priorytetem. Mam jakiś tam plan B, były studia, jedne, drugie, trzecie i zawsze byłem przygotowany na to, żeby było coś awaryjnego.
Mhm.
Natomiast taniec, spokojnie mogę z tego wyżyć, świetnie się bawić i nie narzekam, jest okej.
Co było dla Ciebie największym wyzwaniem w tej branży?
To jest trudne pytanie. To jest trudne pytanie. Co było najtrudniejsze? Wiesz co, chyba konkurencja i odnalezienie siebie w takiej roli, która zarówno pasuje mi, jak i klientowi i im potrzebom.
Mhm.
Dlatego, że miałem na początek styczność głównie z tańcem towarzyskim sportowym.
Mhm.
Na tym się wychowałem i pierwotnie prowadziłem klub sportowy, myśląc o tym, że rozwinę to bardzo mocno, natomiast całe środowisko nie do końca było dla mnie. Nie czułem się komfortowo w tym, jak wyglądało to na zewnątrz. Na parkiecie świetnie, ale wszystkie te sprawy dookoła tańca były bardzo wyczerpujące energetycznie, więc znalazłem dla siebie zupełnie inny nurt i taniec z dorosłymi, ale w taki bardzo luźny sposób i przyjemny, tam gdzie ludzie czerpią radość, a nie tylko jest mocne wywołane treningi, żeby to było hardkorowe.
Mhm.
Dużo przyjemniej tańczy się z osobami, które mają ochotę tańczyć, a nie które muszą tańczyć, bo mają jakiś ogromny cel i no, myślę, że rozumiesz.
Mhm. Czyli tak naprawdę złotym środkiem jest to, aby cały czas znajdować po prostu pasję w swojej pracy, rozwijać się i szukać tego czegoś, co sprawia nam satysfakcję i przyjemność. A właśnie, co sprawia Tobie satysfakcję w tej pracy?
Chyba zadowolenie klientów, ilość pozytywnych opinii, ale też po prostu jest bardzo luźno.
Okej.
Ja jestem instruktorem, który bardzo ceni sobie kontakt z klientem w taki sposób rozpoczęty i zakończony, że my po prostu się lubimy.
Mhm.
I ja bardzo mocno słucham tego, co ludzie do mnie mówią, czekam na ich reakcje.
Mhm.
Zawsze jeżeli tworzymy choreografię, to tworzymy je wspólnie, nigdy nie narzucam parom czegoś, czego nie chcą zatańczyć, tylko jest to po prostu zawsze rozmowa i w tańcu jest to bardzo istotne, żeby między partnerem i partnerką też była rozmowa, czyli żeby ten taniec nie był po prostu włożeniem się w schemat, tylko taką rozmową.
Mhm. Mhm.
I teraz też dlatego tańczę West Coast Swinga. To jest taki styl, w którym bardzo mocno działa improwizacja.
Mhm.
I improwizacja będzie dobra tylko wtedy, jeżeli dojdzie do porozumienia partnera i partnerki.
Okej. Mhm.
Tańczy się West Coast Swinga w taki sposób, że na turniejach nie znasz ani partnera, ani nie znasz piosenki, więc dostajesz nową osobę przed sobą i masz dosłownie 3 sekundy na to, żeby zagrało.
Okej.
I wtedy trzeba zatańczyć i to jest idea turniejów.
Okej.
No rewelacja. Dla mnie jest coś, co dało mi nowe życie w taniec i pasja wzrosła do po prostu poziomu no, ogromnego.
Mhm. Właśnie widać w Twoim oku aż iskierkę, jak o tym mówisz. Dziękuję Ci bardzo w takim razie za rozmowę. Była bardzo inspirująca i wiele się dowiedzieliśmy.
Zazwyczaj jak ktoś podaje mi rękę, chce ze mną zatańczyć. <laughs>
<laughs> Tańczmy. Dziś przekonaliśmy się, że taniec to nie tylko pasja, to także zawód, który łączy emocje, pracę z ludźmi i nieustanny rozwój. Rafał swoją historią pokazał nam, że można zbudować karierę na ruchu, który ma sens. Jeśli szukacie swojej drogi, może właśnie warto zatańczyć pierwszy krok.